Słuchajcie, jaka akcja. Moja siostra właśnie do mnie przyjeżdża, niezapowiedzianie, a ja nawet nie zrobiłem zakupów. No ale mądry dietetyk zawsze coś wymyśli. Nawet jak w lodówce jest prawie światło. No to lecimy. Pierś z kurczaka kroimy w kosteczkę. Ładnie. Dodajemy przyprawę, jakie mamy. Kurkuma wlatuje. Oczywiście papryka słodka. No i wszystko, co mamy. Popieprzyć do tego. Więcej pieprzu. No dawaj, dawaj, dawaj. Syp, syp, syp. Mieszamy wszystko bardzo dobrze, niech się wypełta. Zioła prowansalskie muszą być. Dalej mieszamy trochę oleju. I na rozgrzaną patelnię kurczaczka mieszamy. O, znalazłem jeszcze warzywa mrożone, dodamy bukiet warzyw. Ciśniemy, ciśniemy, niech się smaży. Lejemy mleczko. Na to te warzywa mrożone. O, znalazłem jeszcze fasolkę szparagową mrożoną, to też dodam. No, oczywiście makaronik gotujemy. Wszystko się dobrze pali. No, sprawdzamy makaron. Al dente. Odcedzamy makaron, pamiętajcie, tylko z makaronem, nie róbcie tego z zupą. Dodajemy jeszcze gyrosa, przyprawę do gyrosa. Lecimy z tym. Jeszcze pieprzu. Zagęszczamy niewielką ilością kaszy mannej. I naszego kuraka dodajemy teraz. Nie wygląda, ale będzie smakowało. Coś z niczego zrobione. Siostra zaraz będzie. Ciekawe, czy jeszcze kiedyś wpadnie. <laughs>